Pierwszy tom, 57 punkt. Skutki łaski ze spowiedzi dokonanej przez Jezusa i wielokrotnie przez Niego odnawianej. Któż mógłby wyrazić skutki tej spowiedzi dokonanej przez naszego Pana? Czułam się cała zanurzona w łasce. Zrobiła na mnie takie wrażenie, że nie mogę jej zapomnieć. Za każdym razem, gdy ją sobie przypominam, czuję dreszcz przechodzący po kościach i jednocześnie jestem przerażona na myśl o tym, jaka jest moja odpowiedź na tak wielką łaskę, którą Pan mi udzielił. Innym razem Pan sam zechciał udzielić mi rozgrzeszenia. Raz przybierał postać kapłana i spowiadałam się, jakby był kapłanem, chociaż odczuwałam odmienne skutki. Po zakończonej spowiedzi dawał mi poznać, że to On, Jezus. Innym razem przychodził jawnie, dając mi już od samego początku do zrozumienia, że to On, Jezus. Czasem przybierał też postać spowiednika, tak iż sądziłam, że rozmawiam ze spowiednikiem. Opowiadałam mu o wszystkich swoich lękach i wątpliwościach, a po odpowiedzi, której mi udzielał, po łagodnym, przeplatanym głosie, który raz był jak głos spowiednika, a raz jak głos Jezusa, po jego przyjemnym zachowaniu i wewnętrznych skutkach odkrywałam, kim był. Ach, gdybym chciała powiedzieć wszystko o tych rzeczach, trwałoby to zbyt długo, tak więc kończę i stawiam kropkę. Fiat.